34 cale, 3440 na 1440 pikseli, matryca VA, FreeSync, odświeżanie na poziomie 75 Hz, no i proporcje 21:9, a to wszystko za ledwo 1900 zł. Co tutaj jest nie tak? Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na morele.tv. W dzisiejszym odcinku relatywnie nowa propozycja ciekawego monitora 34-calowego o rozdzielczości 3440 na 1440 pikseli. Samsung LS34J550, bo to właśnie o nim mowa, chce nam zaoferować genialne doznania płynące z użytkowania dużych monitorów 21:9 z bardzo odpowiednią rozdzielczością. Co ciekawe, jest to aktualnie na Morelach najtańszy monitor z takimi właściwościami, ponieważ następny monitor na matrycy VA z takimi właśnie szczegółami kosztuje prawie 700 zł więcej. Tak więc zobaczmy, jak to działa. Wygląd monitora jest bardzo podstawowy, praktycznie taki sam jak reszta monitorów Samsunga z tej serii. Bardzo prosty, elegancki design wykończony sporą podstawą w kształcie litery V. Sama podstawa, chociaż stabilna, zajmuje sporo miejsca na biurku i niestety nie pozwala nam na jakąkolwiek ingerencję w ustawienia monitora, nie licząc pochylania w górę i w dół. Tył urządzenia pokryty jest sporą ilością plastiku z metalicznym logiem Samsunga oraz wycięciem na wszelkie porty. Jeśli chodzi o porty, to dostajemy DisplayPort, 2 razy HDMI oraz port audio. Sam monitor posiada zewnętrzny zasilacz, dzięki czemu jest w miarę chudy. Jeśli chodzi o aranżację okablowania, to fabryczna podstawa daje nam możliwość poprowadzenia przewodów. Jakość wykonania jest dobra, nie zauważyłem jakichkolwiek problemów, całość trzyma się bardzo solidnie, a monitor swoje waży. Podkładka została poprawnie wykończona, chociaż dalej posiada w miarę ostre dolne krawędzie. Samsung wrzucił tutaj matrycę VA, więc zobaczmy, jak działa ta najważniejsza część każdego monitora. Pokrycie przestrzeni barwowych jest co najwyżej dobre. Nierównomierność podświetlenia niestety w dolnym lewym rogu dochodzi do 13%, co jesteśmy w stanie zauważyć gołym okiem. Błąd Delta E jest bardzo dobry, a fabryczne ustawienia dają nam piękną temperaturę na poziomie 6600 Kelwinów. Podsumowując, matryca jest co najwyżej dobra, nierównomierność niemiło zaskakuje, a pokrycie zdecydowanie mogłoby być lepsze. Codzienne użytkowanie monitorów 21:9 nie pozostawia złudzeń. Tego typu monitory to istny graal dla wszystkich, którzy szukają pojedynczego, sporego wyświetlacza do pracy. Ogromna przestrzeń robocza połączona z bardzo dobrą rozdzielczością oferuje nam przyjemne kolory z bardzo dobrym i ostrym obrazem. Dodatkowo mówimy tutaj o VA, więc kontrast robi robotę, a czerń jest pięknie czarna. Niestety kąty widzenia na boki są dosyć słabe, co sami jesteście w stanie zauważyć na nagraniu. Dosyć szybko dochodzi do zmiany obrazu, chociaż zwyczajnie matryce VA wyglądają lepiej, jeśli chodzi o kąty widzenia po bokach. Jak to na 21:9 filmy wyglądają fenomenalnie, gdyż wyświetlają się na całym ekranie, ale seriale z Netflixa czy filmy na YouTube pozostawiają ogromne paski po bokach. Oczywiście są aplikacje, które pozwolą rozszerzyć obraz, by zlikwidować paski po bokach, ale wtedy tracimy większość filmu u góry i dołu. 34 cale w połączeniu z taką rozdzielczością idealnie nadadzą się dla wszystkich, którzy lubią pracować na kilku oknach jednocześnie. Sam bardzo lubię chociażby montować filmy na sporych monitorach 21:9, gdyż widać pełny timeline, jest to bardzo wdzięczna rozdzielczość. Warto wspomnieć o tym, że ten monitor nie jest zakrzywiony. Dla jednych jest to wielki plus, a dla innych wielki minus. Dzięki braku zakrzywienia taki monitor nada się również do lekkiej pracy ze zdjęciami. Zakrzywienie monitora niestety zakrzywia obraz i coś może się nam wydawać zaokrąglone, a w praktyce na płaskim monitorze jest idealnie płaskie. Niestety, ale moim skromnym zdaniem zakrzywienie w przypadku sporych, szerokich monitorów daje o wiele więcej, niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Testowałem odległość widzenia i sam monitor był 73 cm przede mną, jednak prawa czy lewa strona były już 83 cm od moich oczu. Tą odległość czuć. Jest to średnio wygodne zarówno dla oczu, jak i dla naszej szyi. Czytanie tekstu na skrajach monitora jest wyjątkowo nieprzyjemne i nienaturalne. W porównaniu do zakrzywionych dużych i szerokich wyświetlaczy różnica w wygodzie użytkowania jest znaczna, przynajmniej dla mnie. Gry. No zacznijmy od tego, że monitor posiada DisplayPorta, jak i FreeSynca. Od razu przetestowałem działanie G-Synca. Okazało się, że G-Sync działa dobrze. Odświeżanie 75 Hz to nic specjalnego, ale zawsze coś więcej niż tradycyjnie 60. Co miałbym nie mówić, gry wyglądają bardzo dobrze. Kolory są żywe, a wysoki kontrast pięknie wszystko podkreśla. Rozdzielczość jest duża, więc gry są bardzo ostre, a dzięki proporcji 20:9 widzimy po bokach więcej. Granie z G-Synciem bez stutteringu czy tearingu jest bardzo przyjemnym uczuciem, chociaż nie jest to w żadnym przypadku monitor do grania bardziej kompetytywnie. Producent podaje czas reakcji na poziomie 4 milisekund GTG. Jednak można włączyć swoją ulubioną grę, wygodnie rozsiąść się w fotelu i podziwiać tę produkcję na sporym wyświetlaczu, który pozwoli nam się dobrze wczuć całość i zobaczyć jeszcze więcej. Do niedzielnego grania po dniu pracy wygląda to bardzo dobrze. Na sam koniec zostawiłem menu. Kontrolujemy je za pomocą joysticka. Samo menu jest bardzo podstawowe i nie posiada żadnych nietypowych opcji, ani jakichkolwiek przygotowanych presetów chociażby pod gry. Chociaż jest specjalny tryb do gier, który podbija jasność i po prostu zmniejsza gammę. W moim egzemplarzu nie zauważyłem jakiegokolwiek problemu z backlight bleedingiem, ale niestety byłem w stanie zauważyć lekkie smużenie w grach. Została nam jeszcze opcja Picture in Picture, która pozwala nam korzystać z dwóch źródeł obrazu naraz. Na przykład podłączyłem sobie peceta, jak i laptopa. Możemy zaznaczyć, jak ekran ma być dzielony, czy porówno, czy też obraz drugiego źródła ma być w małym oknie w rogu ekranu. Bardzo fajnie, że taka opcja jest, z pewnością ktoś z niej skorzysta. Brakuje mi tutaj tylko opcji KVM, która pozwala korzystać z dwóch urządzeń za pomocą tej samej klawiatury i myszki podłączonej do jednego tego właśnie monitora. Podsumowując, jest to ciekawy monitor w odpowiedniej cenie. Matryca VA, dobra rozdzielczość, no i proporcje 21:9, ale niestety sama matryca jest co najwyżej dobra, a sam z miłą chęcią zobaczyłbym podstawę, która pozwala nam zrobić coś więcej i nie zajmuje połowy długości biurka. Ciekawy i interesujący sprzęt dla osób, które szukają możliwie najtańszego, dużego monitora 21:9 z dobrą rozdziałką do codziennej pracy i miłego niedzielnego grania. Za 400 zł więcej mamy takie same specyfikacje na 60 Hz opcji IPS, a następny monitor VA o takich właściwościach kosztuje już prawie 2600 zł.
W takim razie cały test jest już za nami. Jeśli o czymś nie powiedziałem, tradycyjnie komentarze są wasze. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało w komentarzach. Zawsze na początku tam patrzę i staram się odpowiadać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół i napiszcie, co Wam się nie podobało. A ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.